Każda krawędź graniastosłupa prawidłowego trójkątnego ma długość równą osiem. Pole powierzchni całkowitej tego graniastosłupa jest równe. Dane ja już przedstawiłem tutaj na rysunku i zawsze też sugeruję takie rysunki robić, bo jest wygodniej. Natomiast szukane w naszym przypadku to jest pole całkowite P C równa się pytajnik, pole całkowite naszego graniastosłupa. Pamiętajcie zawsze, jak czytacie te zadania ze stereometrii, o, tych, o tym, jak jest konkretnie nazwana nasza bryła. Mamy graniastosłup prawidłowy trójkątny. To słowo prawidłowy jest niesamowicie ważne, bo dzięki temu on rozwiązuje w zasadzie większość tego zadania. Popatrzcie, skoro on jest prawidłowy, to znaczy, że w podstawie ma figurę, która ma wszystkie boki identycznej długości. Ja to podpisałem już na rysunku i jest napisane, że każda krawędź ma długość równą osiem. Więc dodatkowo mamy tutaj informację o tym, że wysokość tego graniastosłupa, czyli krawędź boczna, też ma y, długość osiem. I teraz jedyne, co musimy zrobić, to znaleźć pole powierzchni całkowitej tego graniastosłupa. I tak jak Wam zawsze mówiłem, mamy dane, mamy szukane. Od jednego przechodzimy zawsze do drugiego, e, rozpisując jakieś wzory, które znamy. Więc my tutaj w danych mamy konkretną wartość już podaną, taką wygodną, bo mamy wszystkie, e, wszystkie krawędzie. Więc jedyne, co musimy zrobić, to rozpisać to nasze pole całkowite. W jaki sposób liczy się pole powierzchni całkowitej graniastosłupa takiego. Najprościej popatrzeć na rysunek, dlatego też go zrobiłem, i wywnioskować, że okej, no przecież to pole powierzchni całkowitej składa mi się z dwóch podstaw identycznych, w graniastosłupach takich zawsze tak będzie, więc moje pole całkowite to są dwie podstawy, a co jest w podstawie? No przecież w podstawie jest trójkąt równoboczny. No to jaki my mamy wzorek na trójkąt równoboczny? Zapiszę tu z prawej strony u góry. Pole trójkąta równobocznego to jest a kwadrat pierwiastek z trzech przez cztery. Tak się liczy pole trójkąta równobocznego. Wystarczy nam tylko jego bok. Więc jak ja mam dwa takie trójkąty, bo w, w dwóch podstawach u góry i na dole, no to zapisuję sobie mój wzór dwa razy a kwadrat pierwiastek z trzech przez cztery. Co jeszcze mam? Co wchodzi mi jeszcze w skład pola powierzchni całkowitej tego graniastosłupa? Trzy ściany boczne. Trzy ściany boczne, których krawędzie wynoszą osiem. Wszystkie krawędzie wynoszą osiem. Czyli te ściany boczne są kwadratami. Są kwadratami o boku osiem. Więc dorzucam sobie do tego jeszcze trzy razy ściana boczna, którą liczę ze wzoru a kwadrat. I koniec. Teraz tylko podstawienie ósemki za a, bo tyle wynosi każdy nasz bok i to wszystko. Więc podstawiamy. Mamy dwa razy osiem do kwadratu pierwiastek z trzech przez cztery i dodać jeszcze trzy razy i tutaj zamiast a znowu ósemkę do kwadratu. Równa się I dostaniemy, tu nawet możemy sobie skrócić dwójkę z czwórką, będzie jeden i dwa. osiem do kwadratu to jest sześćdziesiąt cztery pierwiastki z trzech przez dwa, tylko żeby Wam nie przyszło do głowy skracać tej ósemki z czwórką, zanim nie podniesiecie do kwadratu. Pamiętajcie o kolejności wykonywania działań. Najpierw są potęgi, później dopiero możemy sobie dzielić, czyli skracać. Więc mamy sześćdziesiąt cztery pierwiastki z trzech przez dwa, dodać jeszcze trzy razy osiem do kwadratu to sześćdziesiąt cztery. No i teraz właśnie możemy tutaj skrócić dwójkę z sześćdziesiątką czwórką. To będzie trzydzieści dwa i będzie jeden. trzydzieści dwa pierwiastki z trzech. Z pierwszego członu tyle wychodzi, a z drugiego trzy razy sześćdziesiąt cztery. No to będziemy mieli wtedy e, trzy razy sześć jest osiemnaście, czyli sto osiemdziesiąt będzie, trzy razy sześćdziesiąt, trzy razy cztery dwanaście, sto dziewięćdziesiąt dwa. sto dziewięćdziesiąt dwa plus trzydzieści dwa pierwiastki z trzech. Ale okazało się, że troszkę się zagalopowałem, bo my nie mamy tutaj takiej konkretnej odpowiedzi. Wystarczy, że my sobie podamy, jak obliczyć cały ten, całe to pole powierzchni całkowitej. Więc troszkę się musimy cofnąć prawdopodobnie do tej postaci, o tutaj. I wtedy wyciągnąć sobie przed nawias to osiem do potęgi drugiej, bo zwróćcie uwagę, my tutaj mamy wyciągnięte coś przed nawias i coś tam jeszcze w nawiasie. No na pewno to nie będzie odpowiedź B, bo przecież tutaj wychodzi sześćdziesiąt cztery pierwiastki z trzech, a nam tu wyszło zdecydowanie coś innego. Na pewno to nie będzie też odpowiedź C, bo też nie ma takiego członu ze zwykłą liczbą, tylko są same pierwiastki, więc to od razu nam odpada, B i C. Jedyne, co może zostać, to A albo D, bo tutaj mamy coś tam osiem do kwadratu, to jest coś podobnego, mamy pierwiastek z trzech, ale mamy też zwykłą liczbę, więc prawdopodobnie to będzie któryś, któraś z tych postaci. Sprawdźmy to. Ja przepiszę tą postać, którą tutaj mamy jeszcze raz, w całości, czyli to będzie dwa razy i tutaj mamy osiem kwadrat pierwiastek z trzech przez cztery, dodać trzy razy osiem do kwadratu. I teraz zróbmy właśnie to, co oni tutaj zrobili, czyli wyciągnijmy sobie osiem do kwadratu przed nawias, zobaczymy, co się stanie wtedy. Zanim to zrobię, skrócę dwa i cztery. jeden i dwa będzie. I teraz będziemy mieli w takim razie osiem do kwadratu pierwiastek z trzech przez dwa dodać trzy razy osiem do kwadratu. Pamiętacie, co to znaczyło wyciągać coś przed nawias? Jeśli powtarza się w jakiejś tam sumie, różnicy, jakaś, jakieś jedno wyrażenie, jakaś jedna liczba, czy tam jeden symbol dwukrotnie, w takim przypadku powtarza się tutaj osiem do kwadratu, osiem do kwadratu, to ja mogę tą ósemkę do kwadratu wyciągnąć przed nawias.
Ciach. Piszę sobie osiem do kwadratu wtedy, a w nawiasie zapisuję to, co mi zostało. Więc z pierwszego wyrażenia został mi pierwiastek z trzech i dwójka, pierwiastek z trzech w liczniku i dwójka w mianowniku. A z drugiego wyrażenia została mi tylko trójka, więc piszę sobie plus trzy. I sprawdzam teraz, która odpowiedź odpowiada temu, co mi wyszło. Oczywiście odpowiedź D. osiem do kwadratu i w nawiasie pierwiastek z trzech przez dwa dodać trzy. Zaznaczam odpowiedź D i mamy koniec zadania.